Cześć! W poprzednim odcinku spróbowaliśmy tak zrefaktoryzować kod, abyśmy mogli wprowadzić do niego test. Dzisiaj znowu spróbujemy zrobić to samo, ale w innym kontekście. A w jakim? Przekonajcie się sami. Na początek przedstawmy sobie kontekst biznesowy. Mamy tutaj Calculator Service, który ma jedną metodę i w tej metodzie jedynym parametrem jest klasa z zewnętrznej biblioteki. Tutaj wykonywana jest jakaś logika, ale nas najbardziej interesuje linijka 13, gdzie na tym parametrze wywoływana jest metoda return some value i do niej doklejany jest inny literał 000. Natomiast okazuje się, że ten literał jest zły i on powinien zawierać 001. I oczywiście w tym kodzie nie ma testów, ale my chcemy to zmienić i spróbujmy sobie napisać test do tego serwisu. Na początku stwórzmy sobie instancję tego serwisu, a następnie napiszmy test. I on może wyglądać w ten sposób. Spróbujmy go uruchomić. I oczywiście on nie przechodzi tak, jak się spodziewaliśmy, ponieważ miał tą złą wartość, która została zwracana, ale jak widać, okazuje się, że to nie jest spowodowane asercją, tylko jakimś timeoutem. Przejdziemy sobie do tej biblioteki, do klasy z zewnętrznej biblioteki i jak widać, przy jej tworzeniu zostaje rzucony wyjątek z timeoutem, ponieważ on chce się podczas samego tworzenia połączyć z bazą czy też z jakimś zewnętrznym serwisem. Jest to zła praktyka, ale niestety nic nie możemy z tym zrobić, bo zakładamy tutaj, że to jest klasa z zewnętrznej biblioteki. Jak możemy sobie z tym poradzić? Możemy sobie utworzyć taki pomocniczą abstrakcję, która będzie miała tą samą sygnaturę, co ta klasa z zewnętrznej biblioteki i dla niej napiszemy jedną z implementacji, która będzie tą implementacją produkcyjną. Oczywiście ona będzie zawierała w sobie obiekt tej zewnętrznej klasy i będzie po prostu będziemy po prostu przekazywać tą wartość w tym miejscu, tak, z tej naszej klasy, z obiektu z naszej klasy zewnętrznej. I w ten sposób otwieramy sobie bardzo fajną furtkę, ponieważ możemy teraz przeciążyć tą metodę. Klienty zewnętrznej, klienty naszego serwisu dalej będą korzystały z tej starej metody. My natomiast utworzymy sobie metodę, która będzie przyjmowała tą naszą abstrakcję i będzie na niej wywoływała tą samą metodę, która była w zewnętrznej klasie. Teraz, żebyśmy nie mieli duplikacji logiki, możemy sobie wyodrębnić metodę i przy okazji podmienić to wywołanie w tej naszej starej metodzie. W ten sposób już nie mamy duplikacji i oczywiście jeśli byłoby tutaj więcej parametrów, to będziemy mogli je tutaj przekazywać. Akurat w naszym przypadku, żeby uprościć ten przykład, jest to po prostu tylko string z tej klasy z zewnętrznej biblioteki. I teraz, przechodząc do naszego testu, możemy sobie utworzyć coś takiego, gdzie będziemy tworzyć fejka, który będzie implementował nasz interfejs i on zawsze będzie zwracał jakąś wartość, którą sobie założymy z góry. Nie będzie tutaj żadnego łączenia się z zewnętrznym serwisem czy jakąś bazą danych. Ona zawsze będzie zwracała tą wartość, będzie po prostu deterministyczna. I oczywiście dalej będziemy utrzymywać się w kontekście testu jednostkowego, nie będziemy musieli właśnie łączyć się z zewnętrznymi serwisami. I teraz, jeśli wyłączymy ten test, a uruchomimy ten nowy, to on też nie przejdzie, ale już nie przechodzi z powodu asercji. I teraz, tak jak było to w poprzednim odcinku, zdejmujemy czapkę refaktoryzatora i zakładamy czapkę naprawiacza błędów. Wchodzimy sobie do tego serwisu, podmieniamy tą wartość, uruchamiamy test i test przechodzi. Czyli mamy już tą siatkę bezpieczeństwa, a my przy okazji naprawiliśmy błąd. I możecie sobie tutaj zadać pytanie, dlaczego nie stworzyliśmy mocka tejże klasy? Można by było to zrobić, ale takie podejście z zastosowaniem naszej abstrakcji daje nam fajne możliwości z tym, że możemy tą bibliotekę wypchnąć na peryferia naszej aplikacji. A to nam się spłaci, myślę, że w niedalekiej przyszłości, ponieważ jeśli zajdą jakieś wielkie zmiany w tej bibliotece przy kolejnym podbiciu, to będziemy to zmieniać tylko w jednym miejscu. Albo będziemy chcieli wymienić tę bibliotekę na jakiś inny komponent, to też będzie ta zmiana wykonywana w jednym miejscu. Tylko oczywiście teraz będziemy musieli tą bibliotekę wypychać poprzez kolejne commity jak najdalej, żeby faktycznie ona znajdowała się tylko na peryferiach. Czyli teraz moglibyśmy tych naszych klientów przepinać na tą metodę, aby zagłodzić tą metodę i w końcu ją usunąć. Także mam nadzieję, że ten kodzik wygląda całkiem zacnie.
Mam nadzieję, że ten przykład pokazał Ci, jak możemy walczyć z zewnętrznymi bibliotekami w naszym kodzie, tak aby w niedalekiej przyszłości nie napsuły nam one krwi. Oczywiście napisz swoją opinię w komentarzu, czy ten przykład był dla Ciebie przydatny oraz daj łapkę w górę. A tymczasem na razie i cześć!